Made it through the fire, how did I survive? Yeah, money, women, power, gotta feel alive. Talent don't expire, she can feel it through the night. It's a different sight.
Michał Cichy, MMA.pl, a ze mną Grzegorz Szozda przed kolejną walką zawodową, tym razem na FSC 8. Grzegorzu, jak tam samopoczucie przed jutrzejszą walką?
Cześć, witam wszystkich. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Już najedzony, nawodniony, także wszystko gra, jest ok i tylko czekać na jutro.
Iława chyba dobre miejsce dla ciebie, bo z Grudziądza bardzo blisko.
Tak, w końcu blisko domu. Ja tak konkretnie to z Kwidzyna, ale to powiedzmy, że tak samo blisko.
To duża reprezentacja chyba Kwidzyna też jest.
No, dwóch, w zasadzie trzech Kwidzyniaków, jeden z Grudziądza, także, ale ogólnie we czwórkę reprezentujemy ten sam klub. Także tutaj będzie na pewno fajnie, że wszyscy razem na jednej gali startujemy.
Eryk Walecki, rekord 0-2, ale to nie będzie łatwy rywal, bo miałem okazję oglądać jego walki i taki, to można powiedzieć, że ciężki rywal przez to, że rekord nie robi wrażenia, a na pewno w klatce nie będzie zabawy i to nie jest ogórek tak zwany.
Tak, na pewno. Ja tutaj absolutnie nie lekceważę rywala, tym bardziej, że wielokrotnie sam powtarzam, że czy pasy, czy rekordy nie walczą. Tu jest MMA i tutaj nie ma znaczenia tak naprawdę, jaki masz rekord, jaki masz pas w jiu-jitsu czy w innym sporcie, bo tu wszystko zmienia i weryfikuje klatka tak naprawdę. Są małe rękawice i wszystko może się wydarzyć.
Jakbyś miał sobie wizualizować jutrzejszy pojedynek, to jakby miał wyglądać? Mówisz, że wszystko się może wydarzyć, ale wymarzony scenariusz.
Wymarzony scenariusz zawsze szybko się kończy i w pierwszej rundzie kończy się walka i cześć. Aczkolwiek biorąc pod uwagę tutaj, że rywal widzę, że potrafi przeciągnąć do pełnego dystansu, więc prawda jest taka, że nie ma znaczenia dla mnie, w jaki to będzie sposób. Najważniejsze jest po prostu, żeby to moja ręka powędrowała do góry.
Waga poszła bez problemu?
Tak. Mam tutaj, współpracuję z bardzo fajną dietetyczką, pozdrawiam Justynę Walkowiak. Bardzo dużo mi pomaga, pilnuje mnie cały czas na bieżąco, także tutaj bez najmniejszych problemów poszła nam redukcja i wszystko gra.
No to życzę, żeby jutro też w walce poszło bez problemów i bez kontuzji. Dobrej zabawy Ci życzę. Dziękuję.
Nie dziękuję za życzenia i dziękuję za wywiad. <laughs>
Made it through the fire, how did I survive? Yeah, money, women, power, gotta feel alive. Talent don't expire, she can feel it through the night. It's a different sight.